Pierwszy krok w chmurach. Jerzemu Ćwiertni. W sobotę centrum miasta wygląda tak samo jak i w każdy inny dzień tygodnia. Jest tylko więcej pijanych w knajpach i barach, autobusach i bramach. Wszędzie unosi się zapach przetrawionego alkoholu. W sobotę miasto traci swoją pracowitą twarz. W sobotę miasto ma pijaną mordę. Natomiast w centrum miasta w sobotę nie ma ludzi, którzy lubią obserwować życie, stać w bramach, włóczyć się po ulicach, siedzieć na ławce w parku godzinami i tylko po to, aby za lat dwadzieścia móc sobie przypomnieć, że tego to, a tego dnia widziało się mniej lub bardziej dziwny traf życiowy. Tak jak wysłańcy chadzający jeszcze podczas okupacji w czerwonych czapkach, tak jak handlujący suchym piaskiem, jak podwórzowi śpiewacy o przepitych tenorach, w centrum miasta wymarli obecnie obiektywni obserwatorzy życia. Obserwatorów można spotkać jedynie na przedmieściu. Życie przedmieścia zawsze było i jest bardziej zgęszczone. Na przedmieściu w każdą sobotę, kiedy jest pogoda, ludzie wynoszą krzesła przed domy. Odwracają je tyłem i usiadłszy okrakiem, obserwują życie. Upór obserwatorów nosi czasem znamiona genialnego obłędu. Czasem siedzą w ten sposób przez całe życie i nie widzą nic, prócz twarzy obserwatora z przeciwka. Potem umierają z głębokim żalem do świata, z przekonaniem o jego szarzyźnie i nudzie, gdyż rzadko kiedy przyjdzie im na myśl, że można podnieść się i pójść na sąsiednią ulicę. Obserwatorzy życia na starość stają się niespokojni. Miotają się, patrzą na zegarki. Jest to jeden z śmiesznych nawyków starych ludzi. Pragną ratować czas. W pewnym okresie chciwość życia i wrażeń staje się u nich silniejsza niż u dwudziestolatków. Dużo gadają, dużo myślą. Uczucia ich są dzikie i tępe zarazem. Potem gasną szybko i spokojnie. Umierając wmawiają wszystkim, że żyli szeroko. Impotenci chwalą się sukcesami u kobiet, tchórze bohaterstwem, kretyni mądrością życia. Pan Gienek, z zawodu malarz pokojowy, od czterdziestu lat mieszkał na Marymoncie i od tyluż lat obserwował życie swej dzielnicy. Owej soboty pan Gienek także siedział przed swoim domem w ogródku i bezmyślnie patrzył w ulicę. Od czasu do czasu spluwał i oblizywał spieczone wargi. Wygasający dzień był upalny i dręczący. Pan Gienek był rozdrażniony. Nie zdarzyło się nic ciekawego w dniu dzisiejszym. Nikt nie złamał ręki, nikt nikogo nie pobił i pana Gienka ssało uczucie pustki i nudy. Kopnął psa, który nawinął mu się pod nogę i ponuro ziewając patrzył w ulicę. Była pusta. Przejeżdżające z rzadka samochody podnosiły tumany rozparzonego piasku. Kiedy stracił już całą nadzieję na ujrzenie kawałka życia, uczuł, że ktoś trąca go w ramię.
Podniósł senne oczy i zobaczył swego sąsiada, Maliszewskiego. Chodź pan, powiedział Maliszewski. Gdzie? Niedaleko. Po co? Chcesz pan coś zobaczyć? Powiedział Maliszewski. Był to niski człowiek o dobrodusznej twarzy i chytrych oczkach. Ruchy jego, mimo pozornej ociążałości, były szybkie i zwinne jak ruchy młodego kota. Co jest? Zapytał pan Gienek. Ziewnął, był zmęczony upałem. Chłopak, powiedział Maliszewski. No i co z tego? Satyra, powiedział Maliszewski. On jest dziewczyną. Już pan rozumiesz? Jasne, rzekł pan Gienek. Podniósł się. W serce jego wstąpiła nadzieja. Zapytał z ożywieniem. Ładna? I ładna, i młoda, rzekł Maliszewski. Mówię panu, dobra robota tam odchodzi. Nagle zniecierpliwił się. No idziesz pan czy nie? Zapytał. Nic z tego nie będzie, powiedział pan Gienek. Zanim tam dojdziemy, to oni skończą. Mówię panu, że nic z tego nie będzie. Oni nie mają po pięćdziesiątce tak jak pan, powiedział Maliszewski. Mogą się bardzo długo bawić w ten sposób. Ja, jak byłem młody, to też mogłem się w ten sposób bawić godzinami. Naprawdę tak było. Wstąpimy po mojego szwagra i podskoczymy tam. Chce pan? On już wrócił z roboty i chętnie pójdzie z nami. O, o, patrz pan, już idzie. Rzeczywiście, ulicą szedł młody, tęgi mężczyzna. Rękawy koszuli miał podwinięte, w zębach trzymał trawkę. Oczy jego były senne i drwiące, powieki ciężkie. Heniek! Zawołał Maliszewski. Pozwól tu na chwilkę! Heniek zbliżył się i oparł o płot. Czoło jego było mokre od potu. Cześć, powiedział. Co u pana, panie Gienku? Heniek, powiedział Maliszewski, chodź z nami. Gorąco, powiedział Heniek. Oblizał wargi i westchnął. Nie ma czym oddychać. W taki upał nawet świętemu by nie stanął.